Właśnie Ola do komunii.
Irena, tak.
Komunii. A to wnuki, tylko to bardzo dawno, <laughs> bardzo dawno.
To wnuki. A, to już wyrosły trochę te wnuki, tak?
O tak, ta ma 17 lat.
To znaczy tutaj te widzę, to są te, co na zdjęciu tam, prawda? Ta, co do komunii pewnie i ten jej brat.
Tak, tak, i Michał, tak.
Tak. A to są starsze.
To są najstarszej córki dwóch synów w Gliwicach, a Asia to ta, co mieszka w Hamburgu z Małgosią.
Ci, co w Gliwicach mieszkają? Aha, a z Małgosią, tak.
Tak, mówię, chcę mieć wszystkich wnuków razem i <laughs>
<laughs> To jest też ta z tego zdjęcia najmłodsza.
To tak, to jest Irki, tak. A gdzieś tu Małgosię muszę mieć. Ach, mam Małgosię jeszcze. A to Małgosia z mężem.
Małgosia z mężem to jest ta, która mieszka w Hamburgu i ona mieszka z mężem i...
Średnia. Tak.
Nie.
Ona z mężem to tylko wytrzymała parę lat, bo
Aha.
on był jedynakiem.
Potem.
Matka miała sklep tutaj.
Mhm.
Ona miała pieniędzy i on miał pieniędzy. I jak miał pieniędzy, to miał pełno kolegów
Tak.
No
oczywiście.
Mhm.
jasne.
I tak, i tak.
Mhm.
Jeszcze Oli gdzieś tam była Ola sama. No ja wiem, co to... Aha, no to <laughs> zjazd nasz, maturzystów naszych, 50-lecie.
Aha.
Tu jeszcze, tu po 10 latach, tu jeszcze profesorowie są. A tam jeszcze już...
Ale tu gdzie ciocia miała zjazd?
W Wadowicach?
W Wadowicach ciocia maturę zdawała.
Tak, tak, tak. W 49 roku zdawaliśmy maturę.
Aha. To ciocia po wojnie trafiła do Wadowic?
To znaczy nie, myśmy przyjechali, jak przyszli Rosjanie, już drugi raz jak przyszli, to stamtąd
Nie tak całkiem. Czyli w 45, czyli wcześniej ciocia wyjeżdżała, tak?
w 45 wyjechaliśmy stamtąd, bo najpierw to wyjechaliśmy, jak 17 września jak przyszli Rosjanie, no to nas wyrzucili <laughs> z dwoma walizkami.
Aha. Mhm.
No to myśmy w Nowogródku z mamą mieszkali i potem jak wojna skończyła się, ta pierwsza, to jak Niemcy przyszli, to z Nowogródka do Trójki jechaliśmy koniem.
Mhm. Mhm.
I na koniu, znaczy na tym wozie to były jakieś trochę rzeczy, jakieś trochę pościeli, trochę ubrania.
Mhm.
Mamy ta najmłodsza siostra, ciocia Hala, z dwojem malutkich dzieci, 3 latka i 4 latka.
Mhm.
No ja, mama i wujaszek Toniuś.
I myśmy tak jechali, no chyba ze 2 tygodnie, bo to przecież <laughs> koń na piechotę. No i pamiętam, jak nieraz był deszcz i zmokliśmy, a jakiś gospodarz był dobry i pozwolił nam w stodole przespać.
Mhm.
To pamiętam, tak w tych mokrych ciuchach się w siano zagrzebało i to siano to wilgoć, tak, tak, rano się wstawało sucho.
Osączyło, wyciągnęło.
I pamiętam, zajechaliśmy kiedyś do majątku, nie wiem jak się nazywał, i spaliśmy na piętrze, był taki pokój i były niedźwiedzie skóry. I tak na podłodze spaliśmy, ale pamiętam, że te niedźwiedzie skóry były takie miękkie i przyjemne.
<laughs> I robiły wrażenie, co?
<laughs> No i się dobrze spało. No i przyjechaliśmy i potem drugi raz wyjechaliśmy, jak drugi raz przyszli Rosjanie. W 1945 roku, tu do Szczecinka. Najpierw wyjechaliśmy do Głębokiego, do cioci Neli i tam czekaliśmy na transport, bo to trzeba było załatwić wszystko i tego. No i oczywiście takimi wagonami towarowymi, bydlęcymi jechaliśmy 2 tygodnie tu do Szczecinka.
Wiem, towarowymi.
Ale dla nas to była bardzo przyjemna rzecz, bo jechał ojca, męża, znaczy matka z dwojgiem jeszcze dzieci.
Dla dzieci, tak. Aha. To taka znajomość jeszcze z tamtych terenów, tak?
Bo to z Głębokiego, mąż z Głębokiego pochodzi.
Aha, a,
Ja tam chodziłam parę lat do szkoły, mieszkałam u cioci w Głębokim.
aha,
Trzecia, czwarta klasa chyba, także ja chodziłam z mężem do podstawowej szkoły razem.
aha.
<laughs> No i myśmy jak jechali, jeszcze taka pani Rutkiewiczowa była i jej siostrzenica. No i myśmy tak tacy młodzi byli i dla nas to było bardzo przyjemne, tak.
Ta podróż, tak?
Ale pamiętam tak, jak jechaliśmy i jak potrzebna była lokomotywa na przykład Rosjanom coś tam wieść, no to odczepiali od naszego transportu i 3 godziny będziemy stać.
Stało się.
Mhm.
No to z wagonu wyciągało się taki piecyk na trzech nóżkach, no gdzieś tam na tego, żeby jakąś zupę ugotować.
Mhm. Kozę.
Gotować, tak.
Mhm.
<laughs> To ta zupa zaczynała bulgotać, a tu tuch, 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 lokomotywy doczepiają.
Jedzie pociąg, tak.
No to tą zupę buch, <laughs> wylewało się i ten piecyk się wstawiało i jechało się
I ten piecyk tak.
Mhm.
dalej. Kiedyś też tak stanęliśmy, takie było rżysko i lasek. I babunia mówi, że na grzyby pójdzie do tego laska, bo też parę godzin miało nie być tej lokomotywy. <laughs> I babunia poszła, <laughs> lokomotywa babuni nie ma.
Lokomotywa przyszła, po co? Jej.
Boże, my do tego lasku tutaj, żeby nie jechali, no bo co w lesie i sama.
Tak, tak.
No ale jakoś tego, jakoś zdążyła babunia.
W Głębokim zginął Edward Krasowski, tak?
Kazimierz, cioci Neli mąż.
A Kazimierz, nie Edward.
Kazimierz Krasowski, nie, nie.
To jest.
Aresztowali go Niemcy i jak kamień w wodę.
Mhm. Mhm.
W ogóle i przecież ciocia i do Czerwonego Krzyżu pisała, ale to był taki człowiek, że no naprawdę rzadko się spotyka.
Tak, to był ten.
Taki prawy, taki dobry.
Mhm.
No w ogóle, naprawdę. <laughs> No ciocia miała szczęście. No i ten dom wybudowali. Ładnie tam było, bo taka działeczka była, kwiatów dużo bardzo, głębokim, tak.
W tym głębokim, tak?
Mhm.
To była taka kolonia, 10 domków było
Aha.
tak za miastem wybudowane, tak.
Mhm.
Ładnie tam było. A potem w Poznaniu też stanął ten transport. No i myśmy poszli trochę po mieście pochodzić. Patrzymy na wystawie, bułki, ciastka, jejku, oczy nam wylazły, tam kupić nie było za co.
Mhm.
No ale pochodziliśmy, <laughs> pochodziliśmy, idziemy na stację, też tam miał stać ten transport. Patrzymy, a tu ostatni wagon naszego transportu jedzie.
Już jedzie gdzieś.
Jakoś myśmy wskoczyli do tego ostatniego wagonu, ale przejść do naszego wagonu nie mogliśmy, bo to przecież towarowe, także nie było jak.
Mhm.
No a pociąg jak ruszył, no to jechał parę godzin, jak były wolne. I tam i mama, i ciocia, i tego, no myśleli, że myśmy zostali w tym Poznaniu.
Zachodził im głowę.
<laughs>
Mhm.
Tak. Co jeszcze? Ten ciocia ja.
Bo mama cioci jest pochowana w Wadowicach.
Mama tak, mama w Wadowicach, tak?
Tak, tak, to znaczy ona tam była do końca życia już potem.
Tak, tak, tam zmarła.
Aha.
I tego, i myśmy, i ojciec tu już mieszkał, dostał przydział na to mieszkanie i tu mieszkał cały czas.
Aha.
I potem ciocia Jadzia wyjechała do Irki, bo no ojciec nie miał takiego łatwego charakteru. <laughs> Także też się nie układało.
Indywidualności nie mają łatwych charakterów, prawda?
No nie układało się, wyjechała. No ojciec tu mieszkał, a potem koło Starego Chwalimia sobie on pracował jako kierowca, kierownika lasów państwowych. I on jemu tam załatwił taki, to znaczy nie był staw, to był taki płynął strumyk i to pogłębili i to wyszedł taki stawek i ojciec sobie hodował pstrągi.
Mhm. Hodowla tam była jakaś. Mhm.
To znaczy to było tak dla przyjemności. I tam miał barakowóz i mieszkał tam.
I no potem już nie mógł tam mieszkać, bo musiał sobie drzewa narąbać, żeby napalić w piecu. Do Starego Chwalimia to było ponad kilometr, no to musiał po zakupy.
Mhm.
Tu do Szczecinka przyjeżdżał często, no bo zmienić ubranie, czy coś, czy tego, czy na święta, no to już zawsze tutaj był.
Tak.
No, ale już tak, no, ponad 10 lat już jak tutaj mieszkał, bo już, no po prostu nie mógł już tak.
Mhm. Nie mógł tam być. Bo myśmy tylko z opowiadań cioci Wisi wiedzieli, że ciocia Misia tutaj chyba wizytowała kiedyś.
A tak, była kiedyś, tak, ja pamiętam, tak.
No właśnie, jak potem wróciła z tej podróży, to opowiadała właśnie.
Tak, i ojciec chyba tam mieszkał już wtedy, tak.
No, tak, tak, bo mówiła, że gdzieś właśnie.
Tak. No tam ładnie las.
No ale jakie są warunki, tak.
Ten stawek był. No tak, warunki były, no nie no. No ojcu to odpowiadało, <laughs> miał pełno psów zawsze naokoło.
<laughs>
<laughs> Bo tam po prostu te psy podrzucali ojcu.
Aha, aha.
Bo to było tak, do wsi było kilometr.
Tak.
Także te psy no, nie miały gdzie pójść, no to znaczy nie ze wsi, ale jako ktoś jechał, przejeżdżał i tego, no i tych psów było zawsze bardzo dużo.
Rozumiem.
<laughs> Dużo. No i potem już, ale tutaj nieraz jak tego tam dziadek, czy Asia, czy tego, pójdź sobie nad jezioro, mówi, posiedź trochę. Mówi, nie, tutaj śmierdzi, śmierdzi, mówi.
Źle się czuł tutaj.
O, tam w lesie to tam było powietrze. No i na pewno tak. Tak. Było powietrze. Tylko że tam też jak ojciec przyjeżdżał do Szczecinka, to tam widzieli we wsi, bo na przystanek musiał przyjść.
Rozumiem, tak.
To tam chodzili mu te rybki tak, te rybki, te pstrągi.
Już korzystali, mu to podbierali.
Ale no, smaczne te pstrągi.
Mhm.
I tam był potokowy pstrąg, taki dziki.
Aha.
No, ale ten dziki chyba smaczniejszy był nawet, jak ten hodowlany.
Smaczniejszy, tak?
Tak. Rudel był kierownikiem.
Rudolf. O, Rudel może być.
Kazimierz.
Mhm.
I jego żoną była córka Emila Zygadłowicza, Atesa.
Bić. No, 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 no.
Mieli dwoje dzieci.
Mhm.
No i tam pracowałam.
Rudel.
No i potem jak mama zmarła,
To ciocia tam też nie miała
Mhm.
no tak właściwie, no jakoś tak tutaj i babunia żyła i ciocia.
miejsca już tak jakoś tak.
No i tu Irka mieszkała, ta co w Gdańsku mieszka.
Mhm.
No i ja przyjechałam tutaj do Szczecinka i tu pracowałam w tym.
Mhm.
Powiatowe Przedsiębiorstwo Budowlane chyba, czy coś takiego.
Mhm.
No a potem w 54 roku, jak wyszłam za mąż, to wyjechaliśmy, bo mąż mieszkał w Szczańcu koło Świebodzina Wielkopolskiego z matką swoją.
To znaczy wyście się w pewnym momencie rozjechali, jechaliście jednym transportem.
Tak, ja jak wyjechałam do Wadowic.
Nie, ale mam to na myśli, że w czasie wojny jechaliście jednym transportem i ciocia...
Nie, tu w Szczecinku mieszkaliśmy, to znaczy nie w jednym mieszkaniu, ale...
Ja wiem, ale z mężem nie.
Nie, nie, broń Boże, nie.
Mąż pojechał dalej. Oto nie, o, też tu, aha.
Nie, tu wysiedli, tak, tu z Głębokiego, bo to z Głębokiego i tu w Głęboszczanie wszyscy wysiedli tutaj w
Tak.
Mhm.
Szczecinku. No i tutaj podostawali mieszkanie, pracę, tutaj tak. Ale potem wyjechała męża. Matka wyjechała, tak, wyjechała do Bydgoszczy, tam pracowała. No, a potem już jak pobraliśmy się, to właśnie w tym Szczańcu mieszkaliśmy parę lat i potem tu do Szczecinka przyjechaliśmy w 61 roku. A
We Wrocławiu ciocia nie była z wujkiem?
Nie, nie, nie byłam, nie byłam.
Nie. To był kto inny.
To był ten Edek Żaba.
Mhm. Mhm.
On miał dwóch synów, a może nie, już nie pamiętam.
Mhm. Tak. Mhm. Jego żona była Maria?
Marysia, Marysia, a nazwiska nie wiem, ładna była.
Maria. Mhm. I Jerzy Żaba i Edward Żaba. Mhm. Dwóch synów.
Synów. Aha, Jurek, tak, tak, pamiętam tego Jurka, bo jak myśmy w czasie okupacji mieszkali i tak był nasz dom, ten już taki, i po drugiej stronie był ten dom, gdzie Edek mieszkał, tam, znaczy jego rodzice.
Mhm. Tak.
Ale ponieważ ojca ojciec i tego Edka ojciec, coś oni się pokłócili. Wyszli na ganek tego starego domu, co się spalił, ten biały, co był, i była taka droga.
Mhm.
No może byli troszkę po tego i tak powiedzieli. Tu po tej stronie twoje, po tej stronie moje.
Mhm.
I pamiętam, my jako dzieci, to tam nie miałyśmy prawa wstępu. Tam był co prawda płotek taki.
Aha.
I jak przyjeżdżała ta ciocia Ola z tymi bliźniaczkami, nam się te bliźniaczki strasznie podobały.
Mhm. Tu nic.
No ale myśmy